No hej, co tam? Co się dzieje? Nie możesz zasnąć? Ajajaj, to niedobrze, co? Trochę to męczące. Za dużo taki natłok myśli masz. Rozumiem. No właśnie, a na wieczór trzeba się przede wszystkim po prostu totalnie zrelaksować, już wszystko odpuścić, wszystkie myśli. A tutaj naszło cię na rozmyślanie. Dobrze, rozumiem, że to może być uciążliwe, ale wiesz co, spróbuję. Spróbuję ci pomóc, co? Może taką herbatkę ziołową ci zrobię, co? Nawet mam już przygotowaną. O, masz. Napij się trochę. E, tak, dla relaksu. I wiesz co, może ci coś poczytam do snu. Może to cię zrelaksuje. Tak. Mam taką baśń, nie wiem, czy znasz. Mam Aladyna. Baśń Aladyna kojarzysz? Mhm. Troszeczkę. No właśnie. Ta książka jest z obrazkami a z filmu animowanego Disneya, więc jest bardzo ładnie ilustrowana. No, to usiądź sobie wygodnie, przykryj się kocykiem i zaraz napij się herbatki i zaraz zacznę czytać ci Aladyna. To jest bardzo ciekawa baśń. Tak. No dobra. To zaczynamy. Ta książka jest bardzo ładnie wydana, wiesz. Tu ma takie właśnie ilustracje Disneya. Tutaj jest ten pałac sułtana, a tutaj mieszkają mieszkańcy właśnie tego królestwa. Animowana klasyka Disneya Aladyn.
No dobrze. Na skraju pustyni, w mieście skrzącym się w promieniach palącego słońca, zwinny młodzieniec uciekał po dachach budynków. Młodzieniec miał na imię Aladyn, a po piętach deptali mu sudańscy strażnicy. Stój, złodzieju! Wrzasnął ich przywódca ze złością. Tyle hałasu o odrobinę chleba, mruknął Aladyn, zerkając na trzymany w rękach bochenek. Zeskoczył z dachu, sunął się po sznurze do suszenia prania i ciężko wylądował na spieczonej skwarem ziemi. Tam jest, krzyknął jeden ze strażników, tak łatwo nam nie umkniesz. I tutaj jest ilustracja właśnie mm, tych uliczek tego królestwa. To niby było łatwe, odgryzł się Aladyn. Pościgowi przyglądała się grupka kobiet, które w tym momencie wybuchnęły śmiechem. Słońce dopiero wstało, a ty już masz kłopoty, Aladynie, zagaiła przyjaźnie jedna z nich. Kłopoty? Zdziwił się chłopak, gdzie tam kłopoty ma ten, kto daje się złapać. Tutaj mamy taki właśnie szkic Aladyna z tym bochenkiem chleba. Ale zanim zdążył zrobić kolejny krok, przywódca strażników chwycił go za ramię. Mam cię, syknął. W tym momencie na głowie przywódcy wylądowała małpka i zaciągnęła mu czapkę na oczy. W samą porę, Abu, jak zawsze powiedział Aladyn, szczerząc zęby w uśmiechu. Zmykajmy stąd. Aladyn i Abu pomknęli wąskimi uliczkami, a strażnicy zostali daleko w tyle. To jest ta jego małpka Abu, która mu pomaga kraść różne przedmioty.
Wreszcie mogli skosztować chleba. Aladyn rozerwał bochenek na dwie części, ale zanim zdążył się posilić, dostrzegł dwójkę wychudzonych dzieci, które obserwowały go wielkimi, smutnymi oczami. Proszę, powiedział, podając im swoją połówkę, no dalej, poczęstujcie się. Tego wieczoru po powrocie do domu Aladyn odsunął wiszącą w oknie postrzępioną zasłonę i zobaczył się w nocną panoramę miasta. Na horyzoncie pysznił się sułtański pałac. Któregoś dnia wszystko się zmieni, Abu zwrócił się do małpki. Będziemy bogaci, zamieszkamy w pałacu i zapomnimy o troskach i problemach. Tutaj jest taki szkic Aladyna z małpką, a tutaj jest ten bogaty pałac sułtański. Tymczasem w pałacu nastrój był daleki od beztroski. Ostatni z długiej listy zalotników starający się o rękę księżniczki Jasminy właśnie wzburzony opuszczał salę tronową. Powodzenia w szukaniu dla niej męża, rzucił przez ramię do sułtana i zniknął za drzwiami. Sułtan udał się do ogrodu w poszukiwaniu córki. Jasmina siedziała przy fontannie ze swoim wiernym tygrysem Radżą u boku. Skarbie, zaczął z troską sułtan, musisz któregoś wybrać. Jeśli mam wyjść za mąż, to tylko z miłości, odparła dziewczyna. Proszę ojcze, zrozum, nigdy dotąd nie zrobiłam niczego sama. Nie mam żadnych prawdziwych przyjaciół. Radża warknął z oburzeniem. Oczywiście oprócz ciebie, dodała Jasmina, drapiąc tygrysa za uchem. Ojcze, ja nawet nie wyszłam poza mury pałacu. Ale Jasminko, jesteś przecież księżniczką, tłumaczy sułtan. W takim razie może wcale nie chcę nią dłużej być, przerwała mu Jasmina. Tutaj jest też taka ładna ilustracja. Zobacz, Jasmina a właśnie z tym swoim Radżą, tygrysem. A tutaj jest Jasmina ze sułtanem, ze swoim tatą. Taki właśnie szkic. Sułtan wrócił do pałacu i zatopiony w ponurych myślach krążył po sali tronowej.
Chodzi o zamążpójście Jasminy, wyjaśnił swojemu wezyrowi Dżafarowi. Odmawia każdemu, kto stara się o jej rękę, już zmysły tracę ze zmartwienia. Może potrafiłbym znaleźć rozwiązanie tego arcytrudnego e, problemu, stwierdził Dżafar, ale to będzie wymagało użycia błękitnego brylantu. Mojego pierścienia? Zapytał sułtan niepewnie, ale on jest w naszej rodzinie od stuleci. Tutaj jest właśnie ten wezyr. Bez obaw, panie, zapewnił Dżafar, wymierzając sułtana swoją wężową laskę rączką w kształcie głowy kobry. Wszystko będzie dobrze. Gdy wypowiedział te słowa, oczy kobry rozjarzyły się czerwienią, hipnotyzując władcę. Wszystko będzie dobrze, powtórzył sułtan, a jego oczy przybrały ten sam kolor, co oczy węża. Weź go, Dżafarze, oddał, zdejmując pierścień. Wezyr z przebiegłym uśmiechem porwał klejnot i opuścił komnatę. Wkrótce to ja zostanę sułtanem, mruknął chełpliwie, mrużąc oczy. Tutaj jest Dżafar właśnie z tym, z tym pierścieniem błękitnym. Następnego poranka księżniczka Jasmina po raz pierwszy w życiu udała się na miejski bazar. Wymknęła się z pałacu w przebraniu, ukrywając koronę pod skromną chustą. Śliczna panienko, kup miedziany dzbanek, zachęcał ją kramarz. Słodkie daktyle i pyszne figi, zachwalał inny. Jasminę dostrzegł Aladyn. Nigdy wcześniej jej nie widział, choć spędził na ulicach miasta całe życie. Z zaciekawieniem przyglądał się, jak piękna nieznajoma bierze jabłko i podaje owoc głodnemu chłopcu. Chwileczkę, a kto za to zapłaci? Warknął sprzedawca. Zapłaci, powtórzyła Jasmina zaskoczona. Przykro mi, ale ja nie mam pieniędzy. Złodziejka, ryknął kramarz. Tutaj jest właśnie ta a, księżniczka Jasmina w takim przebraniu, żeby nie wyróżniać się z tłumu. W tym momencie Aladyn wskoczył między niego a Jasminę i uścisł Mu rękę. Dziękuję ci, dobry człowieku, powiedział. Tak się cieszę, że ją znalazłeś. Po tych słowach odwrócił się do Jasminy. Wszędzie cię szukałem. Co ty robisz? Szepnęła zdumiona dziewczyna. Improwizuję, przydałaby mi się twoja pomoc, mruknął Aladyn pod nosem. Znasz tę dziewczynę? Spytał kramarz, sapiąc z złości. Tak, niestety, westchnął Aladyn, to moja siostra. Ma trochę nie po kolei w głowie, no chodź, moja droga, zwrócił się do Jasminy, biorąc ją pod rękę. Doktor czeka. Byli już prawie za rogiem, gdy Abu wypadły ukrywane, ukrywane w połach kamizelki owoce, które capnął, wykorzystując nieuwagę kramarza. Wracajcie tu, złodziejaszki, wrzasnął sprzedawca za umykającymi, za umykającą trójką. Tutaj Abu właśnie ucieka z paroma jabłkami. Tymczasem w tajemnej komnacie sułtańskiego pałacu Dżafar umieścił pierścień władcy między dwoma złotymi posągami w kształcie wężowych głów. Z ich oczu wyszczeliły zygzaki błyskawic i uderzyły w znajdującą się poniżej klepsydrę. Rozstąp się, piasku czasu, syknął Dżafar. Ukaż mi tego, który zdoła wejść do jaskini. Na dnie klepsydry pojawiła się postać Aladyna wspinającego się po drabinie. Oto i on. Dżafar wyszczerzył zęby w triumfalnym uśmiechu. Patrzył na chłopaka, który mógł go zaprowadzić do jaskini cudów. Właśnie tam leżała ukryta magiczna lampa, której tak bardzo pożądał. To on, zakrzyczał Jago, papuga Dżafara. Tego pajaca szukaliśmy tak długo. Poślijmy straży, żeby zaprosiły go do pałacu, odparł Dżafar i zarechotał z dziką uciechą. Nieświadomy podstępnych planów wezyra Aladyn przeskakiwał z dachu na dach w towarzystwie Jasminy. Jesteśmy na miejscu, wejdź, powiedział, zapraszając ją do skromnie urządzonej izby. Tutaj mieszkasz? Spytała Jasmina, nie kryjąc zdumienia. Tak, tylko ja i Abu, przyznał Aladyn. Nic specjalnego, ale przynajmniej widok mamy jeden w swoim rodzaju, dodał, odciągając zasłonę, na którą za którą ukazał się pałac lśniący w blasku zachodzącego słońca. To skąd jesteś? Spytał, rzucając Jasminie jabłko, w które właśnie zamierzał się wgryźć Abu. A co za różnica, żachnęła się dziewczyna, uciekłam, już tam nie wrócę. Przykro mi, powiedział szczerze Aladyn, ale w tym momencie spostrzegł, że małpka próbuje wykraść jabłko Jasminie. Abu, zawołał z wyrzutem. Abu odpowiedziała mu tyradą ochrypłych skrzyków i pisków. Słucham, spytała rozbawiona Jasmina. E, Abu mówi, że chętnie by ci pomógł, gdyby tylko mógł, odpowiedział Aladyn i, nach- i nachylił się, żeby spojrzeć jej w oczy. Powiedz mu, że to miło z jego strony, zaśmiała się Jasmina. Nagle usłyszeli krzyki za drzwiami i tupot ciężkich kroków na schodach. Tu jest, wykrzyknął ktoś i drzwi się otworzyły. Trzech strażników stanęło przed nimi, odcinając drogę ucieczki. Zaufasz mi, szepnął Aladyn, wyciągając rękę. Tak, odpowiedziała Jasmina, chwytając ją. Skacz, zawołał chłopak. Tutaj mamy taki właśnie szkic Aladyna. Tutaj i tutaj. Ledwo Aladyn, Jasmina i Abu wylądowali bezpiecznie na ziemi. Dopadli ich sułtańscy strażnicy. Jeden zdołał chwycić chłopaka za kamizelkę. Natychmiast go puśćcie, zażądała Jasmina i ściągnęła kaptur, ukazującą, ukazując koronę. To rozkaz księżniczki. Księżniczki, powtórzył zdumiony Aladyn. Wysłuchałbym cię, pani, odpowiedział przywódca strażników, ale wypełniam rozkazy Dżafara. Tę sprawę musisz omówić z nim osobiście. Zapewniam cię, że tak właśnie zrobię, syknęła Jasmina, patrząc, jak strażnicy zabierają Aladyna. Jasmina wpadła do pałacu i skierowała się prosto do komnaty Dżafara. Strażnicy pojmali dziś chłopca na bazarze. Na twój rozkaz powiedz, czym takim przewinił, czym porwaniem księżniczki naturalnie, wyjaśnił Dżafar.
Wcale mnie nie porwał, bo sama uciekłam. Ach tak. Cóż, to bardzo przykra sprawa, niestety. Wyrok zapadł, a karę już wykonano, oznajmił wezyr. Jaką karę? Spytała Jasmina. Śmierć, odparł Dżafar. Księżniczka stłumiła okrzyk rozpaczy. Wybiegła z komnaty, zalewając się łzami. Jasmina nie mogła wiedzieć, że w rzeczywistości Aladyn siedzi skuty łańcuchami w, w najciemniejszym lochu pałacu. Jestem włóczęgą, mruknął, nie patrząc nawet jak Abu mocuje się skłódką jego kajdan i niepostrzeżenie go uwalnia. A ona poślubi jakiegoś księcia, ależ ze mnie głupiec. Głupcem jest ten, kto się poddaje, chłopcze, odezwał się w ciemności jakiś głos. Aladyn podniósł głowę i ujrzał staruszka, który zbliżał się ku niemu, powłócząc, powłócząc nogami. Kim jesteś? Zapomnianym więźniem zupełnie jak ty, ale może razem moglibyśmy stać się kimś więcej. Za miastem jest pewna jaskinia, to jaskinia cudów. Kryje skarby, które zaimponują, zaimponują nawet twojej księżniczce. Możesz mi wierzyć. A niby dlaczego chciałbyś się nimi ze mną podzielić? Spytał Aladyn podejrzliwie. Potrzebuję zwinnej pary nóg i mocnych pleców, żeby je zdobyć. Wyjaśnił starzec i ukazał mu tajemne drzwi. Więc jak umowa stoi? Tutaj właśnie jest ten szkic tego starca. Starzec, Aladyn i Abu wymknęli się sekretnymi drzwiami, ruszyli przez pustyn-, pustynne wydmy, w końcu dotarli do jaskini. Jej olbrzymi mroczny kształt majaczył na tle gwieździstego nieba, a wejście kształtem, kształtem przypominało głowę tygrysa ulepioną z piasku. Ktoś śmie przerywać mój sen, warknęła głowa strzegąca jaskini cudów. To ja, Aladyn. Wejdź. Lecz nie waż się tknąć niczego prócz lampy, przestrzegał, przestrzegł go tygrys głuchym głosem i szeroko rozwarł paszczę. Pamiętaj, synu, odezwał się starzec, najpierw przynieś mi lampę, potem otrzymasz swoją Nagrodę. Chodź, Abu, mruknął Aladyn. Ruszyli wijącymi się schodami, prowadzącymi głęboko pod ziemię. Na dole mijali kolejne skalne komnaty, po brzegi wypełnione złotem i klejnotami. Aladyn wypatrywał lampy. Nagle za ich plecami coś poruszyło się niemal bezszelestnie. To był magiczny latający dywan, który śledził każdy ich krok. Wyjdź, nie bój się, powiedział Aladyn, kiedy dostrzegł jego róg znikający za stertą złotych monet. Nie zrobimy ci krzywdy. Chyba mógłbyś nam pomóc. To jest właśnie ta jaskinia. A tutaj już jest latający dywan. Szukamy pewnej lampy, wyjaśnił. Dywan zawalował na znak, żeby podążali za nim i poprowadził ich przez labirynt spowitych mrokiem pieczar. W końcu dotarli do wysokiego skalnego wzniesienia, na którego szczycie w plamie jasnego światła stała zwykła stara lampa. Oto tyle hałasu, zapytał Aladyn z niedowierzaniem. W tym momencie odwrócił się i spostrzegł Abu sięgającego po olbrzymi lśniący rubin. Nie, krzyknął chłopak, ale małpka zdążyła już chwycić klejnot. Nagle ściany jaskini zatrzęsły się z donośnym dudnieniem. Ośmieliłeś się dotknąć zakazanego skarbu, niechaj na zawsze pochłoną cię mroki nocy, rozległ się potężny ryk tygrysiej głowy. Jaskinia cudów zaczęła się zapadać, ze sklepienia runęły kamienie, a ziemia zmieniła się w jezioro gorącej lawy. W ostatniej chwili latający dywan porwał Abu i Aladyna i uniósł ich w powietrze. Zabierz nas stąd, poprosił Aladyn, gdy lawa wzbierała coraz groźniejszą falą. Tutaj jest jaskinia pełna, pełna skarbów. Dywan poniósł ich korytarza, dywan poniósł ich korytarzami wąskich pieczar, ale zanim zdążyli dotrzeć do wyjścia, uderzył ich ogromny głaz, który cisnął Aladyna i Abu o ścianę i przygwoździł dywan do ziemi. Aladyn kurczowo Się skały u wylotu jaskini zobaczył twarz starca. Pomóż mi, poprosił. Najpierw podaj mi lampę, zażądał starzec. Aladyn wyciągnął zdobycz w jego kierunku, a tamten chwycił ją i uniósł triumfalnie. Nareszcie, wykrzyknął. Potem odwrócił się z powrotem do Aladyna, a w jego dłoni błysnął sztylet. Abu skoczył, żeby obronić przyjaciela, ale starzec strącił ich obu na samo dno zapadającej się jaskini. Dywan w ostatniej chwili zdołał wyswobodzić się spod głazu i pospieszyć na ratunek nowym przyjaciołom. Z ogłuszającym rykiem tygrysa głowa rozpadła się w pył i na pustynnym piasku nie pozostał po niej najmniejszy ślad. Starzec rzucił przebranie, a wtedy spod... Starzec zrzucił przebranie, a wtedy spod postrzępionych łachmanów wyłonił się Dżafar. Jest moja, zachichotał, tylko moja, lecz gdy sięgnął pod poły szaty, lampy tam nie było. To jest lampa, to jest postać Dżafara. Tymczasem w jaskini Aladyn poderwał się z dywanu, załamując ręce w rozpaczy. Wpadliśmy w pułapkę, jęknął. Ten podstępny syn szakala, kimkolwiek był, na pewno zniknął już ze swoją lampą. W tym momencie Abu wyciągnął lampę zza pleców. Mój ty mały złodziejaszku, mruknął Aladyn, szczerząc zęby w uśmiechu. Wziął zdobycz i obejrzał ją z każdej strony. Wygląda jak bezużyteczny, poobijany czajnik. Przyjrzał się bliżej. Tutaj jest coś napisane, ale bardzo niewyraźnie. Zaczął ją pocierać. Lampa rozjarzyła się czerwonym blaskiem i nagle wyszczeliły z niej iskry, które z trzaskiem rozpierzchły się po całej pieczarze. Spośród tych fajerwerków wyłonił się niebieski dżin. Dziesięć tysięcy lat można dostać skrętu szyi, jacie, rety, jak dobrze wreszcie wyprostować kości, wykrzyknął dżin. Jak masz na imię? E, Aladyn. Ciekawe, że jesteś jakiś mniejszy od mojego poprzedniego pana, stwierdził dżin. Chwileczkę, zdumiał się Aladyn. Jestem twoim panem. Tu jest taki wstępny szkic Abu, a tutaj jest już, a tutaj jest już postać dżina.